Obywatele Polski. To my anonimowi. Jak zapewne wiecie, Polska chce podpisać 26 stycznia porozumienie ACTA w Tokio. Porozumienie, które pozwoli na cenzurę internetu, jedynego wolnego medium przekazującego informacje. ACTA zostało spisane w ukryciu przez polityków, których nie wybieraliśmy w wyborach demokratycznych.
My nie mamy bać się rządu, to rząd ma bać się nas. To właśnie to, o czym gadamy tutaj cały czas. Ziomek, teraz prosty wybór należy do wszystkich was. Czy wszystko się poukłada, czy będzie rozpierdolone? Od A do C do T do A. Ja to ja, a akta się banana, nie chcemy akta. Ile jeszcze mamy to mówić? Dwumetrowy chuj wchodzi teraz akta do dupy, wielki puch z blupy. Mamy bounce gruby i żaden dolar czy boni nie zrobi z nas kupy. Wszyscy mamy tu plan jak wielki miecz Conan, brat. Pokażemy wam, jak wygląda nasz kontratak.
Nie chcemy, by zamykano nam usta. Chcemy wolności słowa. My anonimowi przyznajemy się do ataku na m.in. polskie strony rządowe, takie jak strona Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego,
My nie chcemy akta, nie chcemy akta, synu. Nie chcemy akta, nie chcemy akta. Nie chcemy akta, nie chcemy akta, synu. Nie chcemy akta.
Ja się pytam, panie Donald, co to jest za gówno? My nie chcemy akta, krzyczmy razem równo. Żyjemy w kraju wolności, słowa, demokracji, gdzie za plecami politycy tworzą durne ustawy. Nie chcieli marihuany, teraz kroją internet. Sopa, pipa, akta, kurwa, no co za bezsens. Jesteśmy anonimowi, jesteśmy legionem. Chcemy tylko być wolni, wy chcecie kręcić kabonę. Usłyszcie nas teraz, później będzie za późno. Nie twórzcie nowych murów, i tak wszystkie runą. Anonymous, żaden kutas nie powstrzyma nas i chuj. 300 milionów głów naprawdę jest w stanie zrobić gnój. To dopiero początek, oni zaczęli, my skończymy. Cybernetyczny cyrk Donalda rozpierdolimy. Wyjdźmy wszyscy z domu, wznieśmy wspólny aplauz. Krzyczmy razem głośno, my nie chcemy akta.
stronę premiera, prezydenta czy Ministerstwa Sprawiedliwości. Chcemy, by rząd nas usłyszał. Ataki będą trwały, dopóki rząd nie wycofa się z podpisania porozumienia ACTA.
My nie chcemy akta, nie chcemy akta, synu. Nie chcemy akta, nie chcemy akta. Nie chcemy akta, nie chcemy akta, synu. Nie chcemy akta.
Porozumienia ACTA. Pragnę też dodać, że anonimowi będą atakować strony rządu. Paweł Graś, rzecznik prasowy rządu, twierdzi, że serwery stron rządowych zostały przeciążone i nie ma mowy o żadnym ataku hakerskim. W odzewie za kłamstwo zaatakowaliśmy również jego stronę. Rząd nie chce przyznać się do tego, że ich strony są atakowane, ukrywa się za maską wzrostu zainteresowania. Chowają się jak tchórze, drżą przed naszą potęgą. Tak więc, bracia i siostry, potrzebujemy was i waszej pomocy. Jesteśmy Anonymous, jesteśmy Legionem, nie zapominajmy, nie wybaczamy.